Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. Witam was w dość ważnym odcinku, bo w końcu opowiem wszystko na temat nowej postaci, nowym kwami i tych wszystkich zdjęciach, które przedstawiałem czy to na swojej grupie, czy to na swoich filmach. Więc oglądajcie do końca, bo to bardzo ważne informacje, które na pewno będziecie chcieli posmakować. Więc zapraszam do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj w końcu ujawnię informacje na temat tego nowego kwami, które tak opętało moją grupę, moje filmy i fanpage Miraculous, Biedronka i Czarny Kot. Ale zaczynając od początku całą historię. trzynastego listopada napisałem na swojej grupie, że jeden z widzów podesłał mi takie zdjęcie od, z Instagrama od Jeremiego. Że teraz tego zdjęcia nie zobaczycie, bo Jeremy je usunął. Widać na nim kwami królika. Dużo osób się zdziwiło, że będzie to nowe kwami, że za dużo tego i tak dalej, i tak dalej. Następnego dnia udostępniłem na swojej grupie pewien puzzle. Na początku też to miałem publikować tylko na Snapchacie, ale że większość osób tego nie ma, to postanowiłem to publikować na mojej grupie. Kociaki Olchusia zapraszam jak coś. I właśnie taki był pierwszy puzzle. Niby co to za puzzle, nic nie wnosi, tylko tam urywek, jakiś napis Miraculous pewnie z jakimś dziwnym okiem. Okej, przyszedł czas na kolejne puzzle. Tym razem były to trzy puzzle. Przedstawiały napis Coming Soon, fragment twarzy pewnej postaci oraz fragment jakiejś mrocznej postaci. Okej, były przeróżne zdania o tym. Jedni myśleli, że to anime o Miraculum, inni, że ta postać to właściciel Kwami Królika, inni przeszukiwali cały internet, żeby rozkminić, co to jest, ale bezskutecznie. Potem udostępniłem pewne zdjęcie z Instagrama, bo wiecie, jak wpiszecie frazę w wyszukiwarkę na Instagramie, a w tym przypadku to było hashtag Miraculous Ladybug, to wyskoczą wam przeróżne zdjęcia, czy to jakieś fanarty, cosplay i tak dalej. Jak widzicie na tym zdjęciu na pierwszej pozycji jest Kwami Królika, w innej pozycji oczywiście. Widać, że to jest szkic jak poprzedni obrazek, więc obrazka z trzy D jak na razie nie ma. Tutaj również były mieszane zdania. Inni myśleli, że te kwami pojawi się w specjalnym odcinku w Szanghaju, teraz ten odcinek nazywa się Chińska Legenda, a inni, że to anime i w końcu doszło do tego, że nikt nie wiedział, skąd te kwami pochodzi. Tutaj, moi drodzy, była inna sytuacja. Udostępniłem całe logo z układanki. Inni dalej myśleli, że to zapowiedź anime, że to specjalny odcinek i ktoś chyba nawet napisał, że ta postać będzie przedstawiała Olchusia ze swoim kwami. I nawet były obrazki, ktoś nawet dał obrazek porównawczy tego oka w logo z moją poprzednią postacią. Wow. Doszliśmy do takiego momentu, gdzie udostępniłem, znaczy mój znajomy udostępnił logo Miraculum trzy D, a potem codziennie przez trzy dni udostępniałem zdjęcia, w których poukrywałem różne wskazówki. Kto jest na mojej grupie, to pewnie je rozwiązywał i wie, o co chodzi. Przychodziły przeróżne teorie, większość osób się postarała i naprawdę odnalazła wszystkie wskazówki ukryte i za to wam gratuluję, tak? W sumie trudno nie było, ale zdarzały się osoby, które widziały to, czego tam w ogóle nie było i nie dodałem. Więc pewnie jakieś wyimaginowane rzeczy widzieliście, ale okej, nawet najlepszym się zdarza. Stwierdziłem, że już nie będę wam publikował żadnych zagadko obrazków i udostępniłem to z tym tytułem. Więcej informacji wkrótce. Potem udostępniłem cały obrazek całego Kwami oraz zapytanie, która miniaturka lepsza na film. Aż do tego momentu, w którym oglądacie właśnie ten film, w którym chcę wam powiedzieć wszystko na temat tego Kwami i tej postaci, więc przygotujcie się. Te wszystkie zdjęcia z Instagrama z treścią o Kwami, że Jeremy to dodał, a potem usunął, że pod frazą hashtag Miraculous Ladybug było Kwami na pierwszej pozycji. To była moja zagrywka i fotomontaż. Te wszystkie obrazki z logiem, z zagadkami, które musieliście rozwiązywać, to też była moja zagrywka. To samo było też również z podesłaniem zdjęcia administratorom fanpage'a Miraculous Biedronka i Czarny Kot, żeby zobaczyć, jaką ludzie mają na ten temat opinię. Tak, to wszystko była moja zagrywka i graliście w taką jakby moją grę. Przepraszam was za to, mam nadzieję, że w jakimś stopniu was nie uraziłem, że takie stosowałem zagrywki, ale nie chciałem niczego na początku ujawniać. I też bardzo dziękuję, że tak fajnie odkrywaliście te puzzle i te zagadki, było naprawdę mega. Ale dobra, dobra, Olchuś, teraz już wiemy, że nas w bambuku robiłeś, że to Kwami się nie pojawi w żadnym odcinku specjalnym, że to nie jest anime. Przyznaj się, że to jesteś ty i twoje Kwami Królika. Tak, to ja jestem i to jest właśnie moje Kwami Królika. Parę osób nawet się domyśliło w komentarzach, że to właśnie ja, bo w sumie ja mam zwierzaka królika i stwierdziłem, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Ale Olchuś, dlaczego nie kot? Przecież masz kocią maskę i tak dalej. No, dlatego.
Why I can see you're sleeping with me.
Przedstawiam wam projekt Miraculum, opowieść o Konradzie i złej masce. I od razu mówię, to nie będzie żaden odcinek dwa D ani trzy D, a szkoda, chciałbym. Za cały rysunek jest odpowiedzialna Eureka z kanału Eureka Rysuje. Odwaliła naprawdę kawał dobrej roboty, kto ją zna, to wie, jakie ma pracę. I możecie, a kto jej nie zna, to możecie jej zostawić lajka na fanpage'u, na kanale, subskrypcję. Macie od niej wszystkie social media w opisie. I ona w sumie też wiedziała o tym projekcie, ale nie do końca, nie wiedziała, co ja planuję. No i w sumie parę osób też wiedziało, ale nie do końca. Jest to mój projekt, gdzie historia będzie opowiadać o Konradzie, czyli o mnie, wraz z moim Kwami Królika o imieniu Kicek i złej masce, którą widzicie właśnie w tle. Ten projekt stawiam na rok dwa tysiące siedemnasty i będzie coś w formacie komiksu, coś takiego z dubbingiem i tak dalej. Nie chcę niczego za bardzo zdradzać, bo potem się okaże klapa i będzie dupa, nie będzie projektu. Tylko dlaczego dwa tysiące siedemnasty? Bo nie zdążyłbym na ten rok, a po drugie nie podaję dokładnej daty premiery. Jak będzie gotowe, to wam to wszystko przedstawię. Chcę, żeby ten projekt wyszedł jak najlepiej. Sam oczywiście nie jestem w stanie tego zrobić, więc chcę wkręcić w to parę osób, Ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że taki projekt wam się podoba i nie jesteście na mnie źli za te moje złe gierki. W sumie jak nazwa sama wskazuje, złe gierki, czyli to wszystko wina złej maski. Jeśli czekacie na ten projekt, to możecie zostawić lajka w górę, przynajmniej będę wiedział, ile osób czeka. I napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i o tej całej akcji, którą rozkręciłem na ten temat. No i oczywiście dzięki, że tak fajnie braliście udział w tym wydarzeniu. Ja bym chciał, żeby ten projekt wypalił, bo jak się już na coś wkręcę, to nie ma zmiły, naprawdę. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Zapraszam na social media, sklep inuki kropka p l i do następnego odcinka. Bye bye!